Szczęść Boże, witam. Nagranie z lekkim deszczykiem, ale cóż zrobić. Ewangelia przeznaczona na dzisiejszy dzień przedstawia Jezusa, który mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Za plecami nieprzypadkowo wybrałem taki kadr. Jest Jezus, który znajduje się w Świebodzinie, figura Jezusa, który znajduje się w Świebodzinie. Jest położona na szesnastometrowym wzniesieniu, trzy metry ma podest i trzydzieści trzy metry ma sama figura Pana Jezusa. Jezus z otwartymi ramionami. Jezus, który właśnie o tym przypomina. Przyjdź, jeśli cię coś boli, przyjdź, jeśli czegoś potrzebujesz, przyjdź, jeśli masz radości, przyjdź, jeśli masz smutki, przyjdź, jeśli masz żale, nie? To Pan Jezus robi, czyniąc ten gest. Chce nas wszystkich przygarnąć do siebie. Jak mogę do Niego przyjść? Mogę przyjść do Niego modląc się, gdzieś tam w swoim zaciszu domowym, modląc się, idąc do pracy, idąc do szkoły, idąc tak naprawdę gdziekolwiek, ale modląc się sercem. Nie wyuczonymi formułkami, chociaż one są piękne i są potrzebne, ale sercem. Mów Jezusowi to, co ci tam leży. Na modlitwie możesz krzyczeć, możesz płakać. Pan Jezus, kiedy trwasz na modlitwie, kiedy trwasz wiernie, chce cię obdarzać pokojem, chce cię obdarzać swoimi łaskami, chce cię obdarzać miłością. To jest jedno, trwać na modlitwie gdziekolwiek nie jestem. Jezu, ufam Tobie, Jezu, Ty się tym zajmij, czy jakiekolwiek inne westchnienie, które sobie gdzieś tam wymyślisz. Opcja druga, iść do kościoła wtedy, kiedy jest wystawiony Najświętszy Sakrament. Pan Jezus w Najświętszym Sakramencie. On chce na ciebie patrzeć. On chce przemieniać twoje serce. I nie musisz nic mówić. Jezus też nic nie musi mówić. Nic nie musisz mówić, nic. Odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Taka piosenka jest. Nic nie musisz mówić. Jezus, kiedy na Niego patrzysz, przemienia ciebie. Kiedy On na ciebie patrzy, przemienia twoje serce. Mój wzrok z Jego wzrokiem musi się zetknąć, bo ten wzrok Jezusa, Jezusa Chrystusa Króla, Jezusa kochającego przemienia. Dobra, to by było na tyle. Uciekam, bo trochę kropi. Niech was Pan Bóg błogosławi i strzeże. Trzymajcie się z Bogiem. <laughs> Trochę zmoknąłem. To jest taki ciepły, ożywczy deszcz. Jak ożywczy deszcz, Duchu Święty przyjdź, więc tak też możemy się modlić. Stojąc przed Jezusem, bo Jezus daje nam swojego ducha. Amen.